Cześć! E, Wreszcie e, Igrzyska Olimpijskie się zaczynały od dzisiaj i od jutra e, mecze siatkówki się zaczyna, zaczynają. E, Ale niestety e, bez kibiców. Miałem bilety finała mecza, mecza e, siatkówki mężczyzny, e, siat, siatkówki mężczyznej, e, ale niestety e, ja nie, nie mogę, nie mogę oglądać e, mecz e, na hali. E, dla tego dnia ja zakupiłem e, nową koszulkę e, w zeszłym, w zeszłym roku i, i ja e, bardzo, bardzo, bardzo e, nie mogłem, nie mogłem e, doczekać, doczekać e, te, tego, tego dnia, e, ale nie, nie, nie będzie się uda. No, no, ale w tym razie e, a, z, e, ja e, będę, ja będę, ja będę kibicować, e, kibicować dla zawodnik, zawodników i sztabów e, reprezent, reprezentacji Polski e, z domu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my przyjemy, co nam obca przemożyła, szablon odwiedziemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączycie narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączycie narodem. Polska wygra mecz. I też Japonia, ganbatte!